Mąż odkurza, a ja będę latała z myjką. Tak, to nie takie wakacje jak w hotelu. Przyjdą, posprzątają. Sami musimy. Idę sprawdzić, ile jest prądu. Bo w tej chwili chodzi odkurzacz, lodówka, internet.
Pełno?
Nie.
O, teraz pokażemy mieszkanko, tak? Mąż odkurza, a ja będę latała z myjką. Tak, to nie takie wakacje jak w hotelu. Przyjdą, posprzątają. Sami musimy. Idę sprawdzić, ile jest prądu. Na tą chwilę mamy 91% prądu. 700 wchodzi do urządzenia. Jest jasno, ale nie ma słońca jakiegoś tam. Tak jest chłodno. A zużycie mamy z tym odkurzaczem, bo w tej chwili chodzi odkurzacz, lodówka, internet. Mamy zużycie 800. Więc ubywa trochę więcej jak przybywa, ale mamy prawie pełen magazyn, więc nie ma problemu. Dobra, jadę dalej z myciem.
O, ślisko. Jej. Trzeba uważać. Tak, tu jeszcze leżą kable od internetu. Ale na razie internetu nie zamocujemy na dachu ani na ścianie, ponieważ musimy kupić specjalny uchwyt. Dalszy ciąg sprzątania. Na zewnątrz już się zrobiło bardzo ciepło, więc musimy szybciutko skończyć, żeby z tego słoneczka skorzystać jeszcze. Pełno?
Nie.
O! Myślałam, że będzie pełno.
No już rano było sprzątane z grubsza, ale
No tak, no trochę zamiatałam. No ale odkurzaczem wiadomo, że lepiej. No dobra, na razie zatrzymam to nagrywanie. Teraz pokażemy mieszkanko, tak? Co ty na to?
Ty tu jesteś bossem.
<laughs> A jak ten odkurzacz się sprawdził? Taka zabaweczka, nie? Dla dziecka. Malutkie, leciutkie. Te rureczki takie, ale działa. Odkurzył.
Trzeba byłoby też odkurzyć.
Dobrze. A no to już nie teraz. Tak, nadszedł czas, żeby pokazać Wam całe nasze mieszkanie. Zaczniemy od wejścia.
O, żeby mi się drzwi nie zamknęły. Teraz pokażę Wam trochę krajobrazów. Góry, a tam morze. Tu jest nasz apartament. Mówię czasem domek, czasem mieszkanie, czasem apartament. No to wygląda jak domek. No i tutaj mamy taki mały teren, albo duży. Tam po schodach schodzimy na dół. No, tam stoi nasze auto. No, zapraszam Was do środka. Zamkniemy drzwi. Więc tak, tu jest korytarz. Tu jest bardzo duża szafa. No, skoro ten korytarz jest tak duży, to stwierdziliśmy, że tu będzie jadalnia też. Stoi stół. Przejdziemy do salonu. Nasz nowy zakup. Tak wygląda nasz salon. Tu były inne drzwi i tu było takie okno na korytarz. Później Wam pokażemy, co tam jest po drugiej stronie. Te drzwi są nam tu zupełnie niepotrzebne, ale we Włoszech musi być zrobione tak, jak było, więc tu były drzwi, więc one tu musiały pozostać. Tylko kupiliśmy sobie takie antywłamaniowe. Takie mamy widoki. Tak wygląda salon. Z salonu idziemy przez jadalnię do kuchni. Kuchnia nie jest za duża, wręcz malutka. Tu jest okno. Za 3 dni, tutaj nic więcej nie robimy, bo za 3 dni to jest nasza lodówka.
Nasza wymarzona, bo nasze meble kuchenne nie będą takie wymarzone, no ale będzie się lepiej funkcjonowało. Teraz tutaj przechodzimy do korytarza. Taki dosyć długi korytarz, w którym też mamy bardzo dużą szafę. Tutaj jest takie pomieszczenie gospodarcze, gdzie będzie woda, będzie stała ta maszyna do prądu. Tylko jeszcze trzeba tutaj ogarnąć. W piątek prawdopodobnie przyjedzie do nas Natale, żeby coś robić z wodą. Chociaż jeden element do wody nie dojedzie. Ma wyjechać dopiero 6, a my 6 też wyjeżdżamy. Więc tu jest pierwsza łazienka. Jak widać, ja z niej korzystam. I prysznic. Na razie korzystamy z wiaderek. Tu muszą być zrobione uchwyty, dlatego wszystko tak na wierzchu stoi, bo nie idzie. To jest, nie idzie tego otworzyć. Bardzo duże lustra. Lustra to pierwsze, co założyliśmy. Teraz idziemy do głównej sypialni. Głównej sypialni z łazienką. To są dwa łóżka, na których na początku spaliśmy. Widok na zewnątrz jest taki. Można sobie też tędy wyjść. Dosyć spora ta sypialnia. I ma własną łazienkę. Też musimy uchwyty do tych szafek zrobić. Trochę inne mebelki, tak jest podobna.
Teraz, o, tam sobie ktoś odpoczywa po sprzątaniu. Teraz sypialnia, którą my wybraliśmy. To jest ta, ale dlaczego wybraliśmy tą, a nie z łazienką? Ponieważ jeżeli ktoś do nas przyjedzie, chcieliśmy, żeby miał taką intymność, może się zamknąć, skorzystać z łazienki bezpośrednio. <laughs> A my możemy iść do łazienki na korytarzu. Mieliśmy już gości, więc to jest super opcja. A tu jest jeszcze jeden pokój, mniejszy, stanowisko pracy. I z naszej sypialni i z tego pokoju możemy wyjść sobie na taras. I to jest nasz taras. O! Mamy gości!
Nie, to tylko swój.
<laughs> To dobrze, że swój. Opalasz się?
Nie odpoczywam.
A.
Po sprzątaniu, po odkurzaniu.
No tak. A ja filmuję, póki jeszcze jakieś czysto. Tu mamy takie widoki. Zapewne już je widzieliście nieraz. Oczywiście kto nas ogląda. Kwiatki kupiliśmy teraz. Leżaczki prosto z Anglii. Ten pan też prosto z Anglii? <laughs> Nie poznają cię, jak wrócisz. No to w sumie pokazałam wam całe mieszkanie z tarasem. No tak, pokazałam wam całe mieszkanie. Czyli mamy korytarz, kuchnię, salon, 3 pokoje, 2 łazienki,
Pomieszczenie gospodarcze.
pomieszczenie gospodarcze. O, tak jest. Dobrze, że mam podpowiadacza.
Trzeba będzie tam posprzątać.
Tak, to też mówiłam. Bo w piątek przyjedzie na talerze, będziecie próbować robić wodę.
Do usłyszenia.
<laughs> Już się żegnasz?
Tak.
Szybciutko. Jesteś szybki.